Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szarną odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szanowni Państwo, drodzy Nowosądeczanie, witam serdecznie na obchodach Narodowego Święta Niepodległości i dzisiaj właśnie w ten śpiewny sposób uczcimy 104 lata niepodległej i te ciężkie walki, które doprowadziły nas do wolności. Witam serdecznie wszystkich przybyłych w imieniu prezydenta miasta Nowego Sącza Ludomira Handzla, który zaprasza Państwa na to piękne, patriotyczne śpiewanie.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. Zaświecił miesiączek do okienka, zaświecił miesiączek do okienka, w koszulce stanęła w nim panienka, w koszulce stanęła w nim panienka. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my czwartacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić myśmy radzi, Warszawę odwiedzić myśmy radzi.
Szanowni Państwo, Polki i Polacy, wszyscy zebrani, kochani sądeczanie, Dzień Odzyskania Niepodległości to święto szczególne. Głównie wtedy myślimy o naszym kraju, naszej ojczyźnie, Polsce. Myślimy o tamtych ciężkich dniach sprzed ponad 100 lat i całej tej historii, która później się wydarzyła, a nie była łatwa. Ale zawsze jako naród udowadnialiśmy, że jesteśmy silni, gotowi do poświęceń i zrobimy wszystko dla kraju, który wszyscy kochamy. Ja dzisiaj myślałem także o mojej, o naszej, wspólnej, małej ojczyźnie, o Nowym Sączu. Pierwsze, co pomyślałem, to jakże jestem dumny, że w Nowym Sączu są tacy Polacy, tacy mieszkańcy. Dziękuję wam za to, dziękuję wam za energię, dziękuję wam za wasz patriotyzm i ten polski, i ten sądecki. Dziękuję, że budujemy razem Nowy Sącz, że tworzymy wspólnotę, która się rozwija, która staje się coraz silniejsza. Bo Polska jest także tu w Nowym Sączu. Szanowni Państwo, chwila zadumy przed nami wszystkimi, ale jestem przekonany, że właśnie w naszych rodzinach, z tymi, z którymi będziemy rozmawiać, wspólnie usiądziemy przy stole. To jest ten moment, żebyśmy sobie popatrzyli w oczy i powiedzieli: będziemy razem, będziemy silni. Tym bardziej, że być może ciężkie chwile przed nami. I to ekonomiczne, nie daj Bóg zagrożenia militarnego. Dlatego dziękuję wam, że jesteśmy tutaj razem.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los, legiony to żołnierska buta, legiony to wierny stos. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My pierwsza brygada, Strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi, przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Krzyczeli, żeśmy stumanieli, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drugi wóz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.